Z tej pustyni, na jakiej jesteśmy w ciągu roku, zabiegania, obowiązków, szkoły, studiów, pracy, nagle robimy pewien wyłom, żeby nabrać sił, żeby zatrzymać się na tym, co jest istotne, po to, żeby później pójść dalej z tym światem. Rekolekcje oazowe to nie jest działanie księdza, który prowadzi rekolekcje, ale wspólnoty, która żyjąc razem z Bogiem, zaprasza do tego innych.
Skrzypku i no piknie graj, jak na będziesz miał. Skrzypku i no piknie graj, jak na będziesz miał. Skrzypku i no piknie graj, jak na będziesz miał.
Na rekolekcjach możecie poznać dużo nowych osób i zawierać nowe przyjaźnie.
Ja poznałam moją najlepszą przyjaciółkę, z którą mam do teraz kontakt, już się znamy od pierwszego stopnia oazy. Teraz będę jechała na trzeci stopień, czyli to już będzie za niedługo 3 lata, odkąd z nią mam kontakt, relację i to jest naprawdę niesamowita przyjaźń, która mi bardzo dużo daje i dużo wnosi jakby do mojego życia.
U mnie właśnie też poznałam na pierwszym stopniu moją przyjaciółkę i też właśnie mam teraz super kontakt i no naprawdę to jest taka przyjaciółka od serca, naprawdę mogę jej wszystko powiedzieć i też razem przybliżamy się do Boga.
Skrzypku i no piknie graj, jak na będziesz miał. Skrzypku i no piknie graj, jak na będziesz miał.
Jak na jest dziewka młoda,
Byłaby skrzypka, to ją zgoda.
Skrzypek zagra i zanuci.
Wykorzysta, potem rzuci.
Jak na nie chce bogatego,
Ni mądrego, ni ładnego.
w oczach łezka, w głosie chrypka.
Ona przeca kocha skrzypka.
Mieliśmy wyprawę górską, gdzie naprawdę wtedy pokochałam góry, w sensie dostrzegam ich piękno, to jak wyglądają i jak to jest też fajne spędzać z innymi ludźmi ten czas i razem iść i też się tak wyciszyć.
All these pieces, broken and scattered, in mercy gathered, mended and whole, empty-handed, but not forsaken. I've been set free. I've been set free. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Ooh, I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Oh, I can see you now. Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life. You take our failure, you take our weakness.
Dlatego właśnie chcemy Was gorąco na to zachęcić. Zachęcić na te rekolekcje, bo one są po prostu takim doświadczeniem, którego w sumie się nie da opisać.
Tak.
My się staramy tu Wam przekazać, jak to wyglądało, ale to doświadczenie jest naprawdę piękne i naprawdę, naprawdę warto i gorąco zachęcamy Was, zapraszamy. Jeżeli macie taką możliwość, to jedźcie.
Podpisuję się pod to <laughs> dwoma rękami, naprawdę, bo to jest no niesamowite po prostu, jak Julia mówi, to się nie da opisać, no nie da się.
Tak.
I to też jest piękne, że każdy coś innego wynosi z tych rekolekcji, że tak, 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 to jest, bo każdy jest tam ważny.
I każdy coś innego wnosi i wynosi. To jest piękne.
But now I am found, was blind, but now I see. Oh, I can see you now.
Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life.